Ukryte wysoko w Dolomitach, Lago di Sorapis to jedno z najbardziej malowniczych jezior we Włoszech. Znany ze swojego intensywnie turkusowego koloru, przyciąga turystów i miłośników natury z całego świata. Położone na wysokości ponad tysiąc dziewięćset metrów nad poziomem morza, otoczone jest majestatycznymi szczytami i surowym, skalistym krajobrazem. Aby dotrzeć do jeziora, trzeba pokonać malowniczy szlak wiodący przez lasy i górskie grzbiety. To miejsce, gdzie cisza i piękno przyrody tworzą prawdziwie magiczną atmosferę.
Dzień dobry, witam się spod parkingu e, na szlak w stronę
Lago di Sorapis.
Lago di Sorapis. Idziemy na Lago di Sorapis. Tutaj widać szna, sznur samochodów, ogólnie punkt docelowy, gdzie, który jest tam pokazywany we wszystkich przewodnikach, jest zajęty i można zapomnieć, żeby tu zaparkować, no chyba że się przyjedzie wcześniej rano.
Trzy godziny wcześniej.
E, przy drodze te wszystkie parkingi są zaparkowane, ale to myślę, że nie ma co nawet się tutaj pchać, można zjechać dalej, minąć. Kilometr dalej jest olbrzymi parking, e, na którym można zaparkować. I po prostu trzeba podejść kilometr, nie wiem, to zajęło nam piętnaście minut i nie ma co tutaj się wpychać w te dziury przy tym. Także mówię, jakby ktoś przyjechał sobie na spokojnie po śniadaniu, to po prostu minąć to. Olbrzymi parking jest na tym, na, e, za punktem tym docelowym i tam za hotelem dokładnie zjechać w dół.
Za hotelem mija się i trzeba zjechać w dół.
Potem jest normalnie dróżka bokiem, fajnie można podejść. Nie ma problemu. My idziemy i zaczynamy szlak. Idziemy szlakiem dwieście piętnaście. Mega szlak z pięknymi widokami. A więc ahoj. Tak wygląda Lago di Sorapis. Instagram i rzeczywistość. Masa ludzi.
Także tak na spokojnie teraz. E, jak mówiłem, zajęło nam niecałe dwie godziny dojście do jeziora. No jezioro jest piękne. Minusem kolejnym, powtórzę się, jest masa turystów. Jednak te instagramowy, naj, najpopularniejszy spot, no to jest taki kamień na wodzie i nie każdy e, na niego wchodzi, ponieważ tam trzeba się trochę wspiąć na niego, przejść przez wodę. Także nie ma żadnych kolejek. Gdyby tam była kładka albo coś, to by była tragedia kolejki, a tak to normalnie można wejść, zrobić sobie ładne zdjęcie. No jezioro wygląda super. Trekking super. Eee, no trzeba trochę się, wiadomo, że nie jakiś trudny, ale buty trekkingowe jak najbardziej wymagane. Eee, I ogólnie pogoda wymagana, żeby, żeby ten kolor był jeszcze lepszy. Ale ogólnie no polecam mega tutaj, tutaj sobie przyjść i się wybrać. Jezioro można obejść, ale nie polecam osobom, e, nie wiem, niedoświadczonym, którzy nie byli na ferratach, bo e, tam jedna strona jest taka dość wymagająca i jest niezabezpieczona. Trzeba naprawdę uważać. Jest duża ekspozycja. O, dokładnie. Tamta ściana. Jak ktoś przyjdzie na jezioro, to jeżeli będzie obchodził od lewej strony, no to, to może się wrócić albo zaskoczyć, bo jest tak po prostu, trzeba mega, mega uważać, żeby przejść ten kawałek. To nie jest duży kawałek, ale jest. Także jeżeli tu jesteś i chcesz obejść jezioro, to bądź świadom, że czeka cię tam niespodzianka. Dochodzimy do końca szlaku. Także krótkie podsumowanie z widokami. Parking, jak widać, jeszcze się bardzo nie poluźnił. Jest godzina piętnasta trzydzieści. Także o dziesiątej trzydzieści wystartowaliśmy. To pięć godzin się zeszło. Dwie godziny niecałe do góry. No i tam chwilę posiedzieć. Zejście. Trochę się nazbierało kilometrów. Jest piętnaście ponad kilometrów na tą chwilę. Także czuć trochę w nogach. E, ogólnie tak właśnie opisane jest bardziej lightowo. A powiedziałbym, że jest. No idzie się tak jakby nie ma tak, że do, tylko do góry. Tylko idzie się do góry, z góry. Schodzi się, potem się podchodzi. Jest trochę kamieni i tak dalej. Także no takie mega łatwe nie jest ogólnie. Buty ogólnie trekkingowe moim zdaniem obowiązkowe, chociaż i też idą ludzie w adidasach. Ale kto tam kto co lubi.
Może komuś wygodniej. Także mówię, my idziemy do auta, mamy jeszcze w sumie z dziesięć minut. Tam jest ten hotel. W sumie jakby się jechało dokładnie, to za hotelem trzeba zjechać i jest ten duży parking. A jak ktoś przyjedzie wcześniej, no to tutaj może zaparkować. I co? Ogólnie no to no mega warto. Ogólnie super szlak. Mega jezioro, chyba najładniejsze górskie jezioro, jakie widziałem. Eee, ale trzeba się samemu przekonać e, i ocenić. Także my idziemy do auta. Trzeba coś kurde zjeść, napić się eee, i można wracać. piętnasta trzydzieści, jak mówiłem, także no już zanim coś zjemy, dojedziemy, to będzie dzień udany, dzień zakończony.